Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie taka mała dogrywka do wczorajszych summonów. Jak dobrze pamiętacie, wspominałem tam, że być może zrobimy sobie przywołania po bestie, bo całkiem sporo tych przynęt jest. No i okazało się, że możemy tak zrobić. Jesteśmy po raz kolejny na koncie Xadara, dostałem pozwolenie, więc zrobimy sobie w sumie przywołania bestii za ponad osiem tysięcy przynęt, więc czegoś takiego chyba jeszcze nie było. Nie będziemy już oczywiście tutaj przechodzili przez cały proces przedstawiania konta, bo zrobiliśmy to wczoraj, a to jest taka mała dogryweczka, tylko tak jak już wspominałem. Także wchodzimy do miasta Ranhorn, tereny bestii, no i tak jak widać tutaj jest naprawdę pusto. Mamy tylko i wyłącznie posępną kulę na poziomie obecnie pierwszym, ale możemy troszkę ją podnieść i tak później pewnie ją wymaksujemy. Tak mi się przynajmniej wydaje, więc na razie zrobimy tak wstępnie, żeby tutaj nie była na poziomie pierwszym. No i tak, nie ma żadnej bestii, jest wiele tier list tak naprawdę i zazwyczaj przewija się kilka bestii, są to zazwyczaj skrzydlaty lew, polarna bestia, jaszczur kamiennej korony, no i kotowaty Vesperio. Ostry grzbiet i ziejący ogniem zazwyczaj są gdzieś niżej na tier listach. Według każdej strony inna bestia jest najlepsza, ale tak jak mówię, przewijają się zazwyczaj te cztery, więc tak będziemy robili. Postaramy się też dostać kilka bestii na poziom szósty. Nie będziemy robili czegoś takiego, że będziemy wzmacniali jedną bestię bardzo mocno, tylko chcemy mieć właśnie kilka bestii no, na jakimś tam poziomie. Wiadomo, są tutaj miejsca, gdzie jest wiele formacji, więc postanowiliśmy, że lista wstępna będzie wyglądała tak. Jeżeli któraś z tych bestii wskoczy na poziom szósty, to dodajemy sobie wtedy polarną. No i później zobaczymy, co będzie, bo tutaj z tego, co wiemy, przynajmniej na razie teoretycznie, gwarantowana elita jest co pięćset. No więc mielibyśmy szesnaście tutaj elitek. Pewnie dostaniemy trochę więcej, bo nie sądzę, żebyśmy dostawali tylko i wyłącznie gwarantowane. To jest praktycznie niemożliwe. No ale zobaczymy, jak to będzie szło. Teraz już lecimy, żeby nie przedłużać. Śmiesznie będzie patrzeć w sumie, jak z takiego gołego miejsca robi się tutaj naprawdę tłoczno z tymi bestiami. Na razie skromnie. Mam nadzieję, że to się jeszcze rozkręci. No i zobaczymy, czy będzie gwarantowana. No będzie chyba. Także mamy Vesperio. Ale mogliby dawać coś pomiędzy, nie? A nie tylko takie gwarantowane. Chyba że to dopiero początek i się rozkręci. Fajnie by było też w końcu trafić podwójną. Mamy skrzydlatego lwa, troszkę szybciej niż gwarantowana. Na razie możemy lecieć w ciemno, bo tutaj nie jesteśmy nawet blisko szóstych poziomów, więc nie ma na razie żadnego problemu i żadnej obawy.
Kolejny skrzydlaty lew. Nie, mi się właśnie najbardziej chyba podoba skrzydlaty lew. On chyba według mnie najwięcej daje drużynie. Ale widziałem też opinię, że kotowaty Vesperio jest absolutnie O P, że to on jest najlepszą bestią. Kolejny skrzydlaty lew. No on chyba chce być po prostu najbardziej rozwiniętą bestią na tym koncie. Jeszcze ani razu nie zobaczyłem podwójnej. A teoretycznie, no nie no, będzie to trochę trudne. dwa i pół. No to nie jest dużo. Nie wiem, czy teraz nie będzie gwarantowana. Albo teraz. Mamy Vesperio. Także jeszcze żadnego jaszczura nie dostaliśmy. Też teoretycznie takie chomikowanie nie jest tak do końca dobre jaszczur, bo do bestii są też okręty, jak przy postaciach. No i tam dostajemy oczywiście troszkę przynęt za wbicie konkretnych poziomów. Mamy Vesperio, trochę szybciej na pewno niż gwarantowany. Bo powiedzmy, że prawie jeden po drugim. Kolejny Vesperio, może zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, będziemy sobie zawsze zaczynali od zwinności, myślę, że to ma sens. I będziemy szli porówno, bo tutaj koszt jest zawsze jeden, później rośnie. O, tutaj już mamy trzy na przykład. Więc sobie będziemy to rozkładali tak w miarę porówno i później decydowali co dalej. Także potrzebowalibyśmy jeszcze dwóch tutaj, nie? Vesperio. I będziemy mogli potencjalnie zmienić na inną bestię, żeby była właśnie różnorodność na koncie. Te bestie zostały też zmienione, wiadomo. Teraz mają umiejętność na poziomie zerowym od razu, jakie wylosujemy. Więc troszkę się pozmieniało. Jest jeden kotowaty Vesperio. No i jeszcze drugi by się przydał, tak dosyć szybko. To moglibyśmy... No, jeszcze nie zmienimy. No, dawać, dawać. Jeszcze oczywiście mamy tutaj te pudełeczka, nie? O, te tutaj. To nazwijmy torebki jakieś tam. Z tego co widzę, mamy już tam trzy, nie? Dobra, kolejny jaszczur. Jeszcze jaszczur tutaj wskoczy zaraz na pierwsze miejsce. No, może nie na pierwsze, ale... Nie, pierwsze ma pierwsze, nie? Dobra. I tak, powzmacniamy te bestie może. Cyk, cyk. On chyba będzie już zmaksowany. Nie, troszkę zabraknie? Nie, będzie, będzie tak. Równe, równe mamy równiutko osiemnasty poziom. Dobra, także te na pewno nie będą. Możemy od razu tam na trzecie poziomy porobić na przykład. Nawet na czwarte.
Bo damy nawet piąty. Proszę bardzo, piąty. Także piętnasty poziom i tutaj od razu damy czwóreczki, bo nie wiem, czy będzie możliwość na piąty. Nie, nie będzie, dobra. Tylko w dwóch możemy dać. Dobra, czyli czternasty poziom, piętnasty, osiemnasty, całkiem ładnie. Znowu wychodzę przypadkowo. Także jeden jaszczur. Fajne jest to, że jak wymaksujemy te zwykłe bestie, to szybciej będziemy zapełniali tutaj, nie? Te pudełeczka. Dobra, także możemy jaszczura dać na poziom szósty. I on tutaj dostanie sobie umiejętność, ulepszenie umiejętności. No i tutaj było mówione, że jak wbijemy kogoś na poziom szósty, to zmieniamy na tę bestię. Tak też robimy. No nie sądzę, żeby udało się tutaj coś konkretnego z nią porobić. No ale teraz widać, nie? osiem tysięcy przynęt człowiek nazbierał i tak naprawdę porobił ledwo na poziom szósty. A gdzie tutaj do poziomu trzydziestego szóstego, no nadal ten system no, potrzebuje trochę zmian według mnie. No jest trochę lepiej z tą umiejętnością niż było wtedy, bo wtedy losowaliśmy bestię elitarną i w sumie nie mogliśmy jej nawet używać za bardzo. Teraz możemy, ale no nadal nie jest to tak jak powinno, jak mogłoby być. O, zobaczcie, raptem tylko jaszczura się udało na poziom szósty, więc no, no ciężko, ciężko to robić naprawdę. Poziom trzydziesty szósty to jest kwestia, nie wiem, nawet teraz chyba twierdzę, że nie paru miesięcy, tylko nie wiem, paru lat, bo to po prostu jest, no, widzieliście. Czyli tak, mamy Vesperio tutaj jeszcze jednego, czyli jednego Vesperio potrzebujemy, dwóch skrzydlatych, ok. Ciągle jakoś odruchowo wychodzę, nie wiem czemu. Czyli tak, dawać mi tutaj jednego takiego, dwa takie. Dobra, czyli mamy poziom szósty. Tutaj też cyk, cyk, poziom szósty. I chyba, no i znowu wyszedłem. Dobra, no i chyba damy tutaj, nie? Polarną. Dobra, i damy w zwinność, dobra. I zobaczymy, czy tutaj się uda wymaksować, ale nie widzę, że się nie uda. Będzie poziom siedemnasty.
A jak z tą? No tutaj się uda. Będzie osiemnastka. Dobra, czyli tak jak widać, osiem tysięcy przynęt, trzy podstawowe bestie prawie że wymaksowane. Udało się wymaksować dwie, nie udało się tylko trawiastej kuli. Następnie wbiliśmy jaszczura, Vesperio na poziom szósty, polarną na poziom czwarty, no i skrzydlatego lwa na poziom szósty również. Z tym, że użyliśmy czterech tych gwarantowanych, gdzie mogliśmy sobie wybrać, którą bestię chcemy otrzymać, ale to tylko pokazuje, jak to trudno tak naprawdę tutaj cokolwiek porobić. osiem tysięcy przynęt było zbieranych dosyć długo prawdopodobnie, bo tutaj nie było nic używane. Użyłem tych ośmiu tysięcy przynęt i teraz już tutaj Xadar nie będzie dostawał takich ogromnych ilości jak na początku, więc teraz sobie wyobraźcie, że taki Xadar ma wbić skrzydlatego lwa na poziom, no już nie mówię, że trzydziesty szósty, ale nawet dwunasty, nie? Żeby wbić poziom trzeci tutaj wzmocnienia zwinności, potrzebuję trzech, tutaj trzech i tutaj trzech. Czyli żeby wbić na przykład tę bestię skrzydlatego lwa na poziom dziewiąty, potrzebuję kolejnych dziewięciu kopii. No i teraz sobie wyobraźcie, jak to trudno jest zrobić, a gdzie tutaj do poziomu dwunastego, gdzie do osiemnastego, gdzie do trzydziestego szóstego. Także naprawdę jest to rozgrywka, no niekoniecznie, która bardzo jest przyjazna dla free to play. Ewentualnie możemy wejść jeszcze w tutaj w statki i mamy skrzydlatego lwa, nie? I mamy też inne bestie, dobra. Także możemy odebrać i potencjalnie jeszcze coś porobić. Dobra. Cyk, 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 cyk i tyle, dobra. Także tam jeszcze troszkę się płyną zbierać na nie wiem ile, cztery? Cztery, dobra. I zmienimy sobie chwilowo, żeby po prostu dostać te inne bestie tak samo. No i dobra, cztery razy. Też nie ma pewności, że w ogóle dostaniemy chociaż jedną, nie? Bo nie wiem, czy będzie gwarantowany, bo i tak będzie ta bestia, dobra. Więc w sumie ta zmiana nic nie dała. Cyk. No i dobra, poziom piąty. Także prawie udało się wbić cztery bestie na poziom szósty za osiem tysięcy czterysta przynęt. Ja Ci oczywiście bardzo, Xadar, dziękuję za możliwość zrobienia dogrywki na Twoim koncie z przynęt, bo w sumie to jest chyba pierwszy film, gdzie robię osobno summony właśnie po bestie, bo też no, ludzie aż tak bardzo tego nie chomikują, bo bestie są przydatne, więc rozumiem, że nie chcecie tego chomikować. Także bardzo Ci dziękuję za możliwość zrobienia takiego filmu po raz pierwszy. Bardzo to pomaga w rozwoju kanału, bo jest to w sumie nowość, jakby nie patrzeć. Także życzę oczywiście Wam powodzenia wszystkim na Waszych kontach, żebyście dostawali jak najwięcej bestii elitarnych. Życzę Wam również miłego tygodnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.